Cześć, witajcie we vlogu na moim kanale. Nawet nie wiecie, jak się stęskniłam za nagrywaniem vlogów. Aktualnie u nas sytuacja wygląda w ten sposób, że bardzo uczymy się nowej rzeczywistości. Do tego wszystkiego dokucza alergia, więc siedzę po prostu cały czas z chusteczką i nie jest to łatwe przy noworodku, którego trzeba ciągle karmić, przebierać, lulać i tak dalej, a ja po prostu padam, jeśli chodzi o moje takie objawy alergiczne, ale na szczęście wszystko już powoli, powoli się będzie kończyć. I to, że jestem taka czerwona, trochę zapuchnięta, to jest, słuchajcie, kwestia właśnie alergii. E, niczego innego, tak jest co roku o tej porze, właśnie w czerwcu. E, śmiałam się nawet do mojego męża ostatnio, że nasza córeczka zawsze będzie miała urodziny w czerwcu, w sezonie, kiedy ja po prostu będę padać. E, no a mimo wszystko będę dawała z siebie sto procent, żeby jej wyprawić jak najlepsze urodziny. E, no ale teraz nie o tym. Nasza rzeczywistość jest właśnie zupełnie nowa. Każdy dzień jak na razie wygląda zupełnie inaczej, bo uczymy się tej rutyny. Wiecie, próbujemy wdrażać jakieś takie poprawki, usprawnienia, co może nam pomóc lepiej funkcjonować. Początki, wiadomo, nie były łatwe. Najgorsze były te pierwsze dni, zdecydowanie po powrocie ze szpitala, chociaż dla mnie i tak najgorszy był szpital. Ja naprawdę marzyłam o tym, żeby wrócić do domu i żebym miała przy sobie już zygę, żebym miała przy sobie po prostu, żebym była w domu i żebym miała swoje rzeczy, bo po takim długim pobycie w szpitalu i plus jeszcze właśnie te trzy dni po porodzie, to był naprawdę dramat. Ja już na końcówce, kiedy moje wypuszczenie stało pod znakiem zapytania, bo to wyglądało tak, że mała była gotowa do wyjścia, natomiast u mnie e, przez cesarkę poleciała mocno hemoglobina. E, no i nie do końca chcieli mnie wypuścić. Ja po prostu usiadłam na tym szpitalnym łóżku, zaczęłam płakać i zaczęłam mówić, że ja po prostu nie potrzebuję w tym momencie szpitala, żeby to wszystko, żebym ja doszła do siebie, tylko potrzebuję domu. Ostatecznie zgodzili się, żeby mnie wypisać. No i faktycznie z dnia na dzień czuję się lepiej. Nie jest to jeszcze to, ta hemoglobina ja czuję, że jest taka jeszcze na niskim poziomie, bo mam momentami takie, wiecie, zawroty głowy gdzieś tam delikatne, ale jest zdecydowanie lepiej w porównaniu do tego, co było jeszcze w dzień wypisu. W każdym razie te pierwsze dni były bardzo chaotyczne, my w ogóle nie wiedzieliśmy za bardzo, jak się w tym odnaleźć, co robić. Nie mieliśmy też od razu monitora oddechu tego do łóżeczka, który mamy teraz z Baby Sense. Mieliśmy snuzę, która, słuchajcie, cały czas nam się, znaczy może nie cały czas, ale chyba drugiej nocy nam się w ogóle włączył alarm, bo ona się odpięła. Malutka jest jeszcze, wiecie, taka chudziutka i ten brzuszek po prostu nie przylegał jakby do tej snuzy odpowiednio.
I włączył się ten alarm, więc postawił nas oczywiście na równe nogi, mimo że ja czuwałam, nie spałam i gdzieś tam na zmianę staraliśmy się czuwać przy małej. Tak powiem Wam, że odkąd właśnie ten Baby Sense jest w tym łóżeczku, to jest w ogóle <laughs> game changer, jeśli chodzi o życie i noce z noworodkiem, bo ja naprawdę mam taki psychiczny spokój, że ja mogę też zasnąć na chwilę. Oczywiście zachowując wszelkie środki ostrożności takie po naszej stronie, czyli my kładziemy małą do spania w śpiworku, nie używamy żadnych kocyków, łóżeczko jest całkowicie puste, ma tylko ten taki rulonik zwinięty z drugiej, z kocyka właśnie, który dajemy jej wzdłuż plecków, żeby po prostu się nie przewróciła na plecy, na brzuch, no bo raczej kładziemy ją, odkładamy ją na boku jeszcze na ten moment, żeby mieć kontrolę nad tym jej ulewaniem. Ona w ogóle bardzo ładnie zaczęła jeść ostatnio, nie ulewa praktycznie w ogóle, nie odbija nawet, słuchajcie, i to nieodbijanie mnie tak stresuje, bo ja mam wrażenie, że jej się coś zaraz stanie, jak ją położę, ale też położna mi tłumaczyła, że to często dzieci nie, odbija, nie odbijają, jeżeli właśnie ładnie jedzą, bo nie łykają tego powietrza. W każdym razie pokażę Wam ten Baby Sense. Wygląda to, zobaczcie, w ten sposób i tutaj jest, nie będę Wam tego pokazywać, ale pod materacem jest taka plansza, taka elektroda, nie, nie wiem jak to nazwać w sumie, takie, takie kółko. E, tutaj sobie włączamy Baby Sense'a i my mamy tutaj zaraz obok, widzicie, łóżko, także jest bardzo blisko naszego, ale nie na tyle blisko, żeby zakłócać właśnie ten y, monitor oddechu. I on mryga na zielono y, i, po, i mryga zgodnie z oddechem właśnie dzidziusia. Ja będę cały czas podkreślać, że dla mnie mo- ogólnie monitor oddechu to jest taki must have każdej wyprawki i to jest jakby pierwsza rzecz, o której warto pomyśleć, bo ja na przykład bardzo cenię sobie ten komfort psychiczny. Dla mnie najbardziej wyniszczające tak naprawdę w szpitalu i tuż po było to nie to, że ja byłam zmęczona fizycznie, że byłam niewyspana, ale że tak się stresowałam o nią, tak się bałam i moja psychika po prostu siadała. Ja strasznie się bałam, że ona, że coś jej się stanie w tych pierwszych dniach. Patrzyłam non-stop na jej oddech, pytałam się każdego po kolei, czy oddycha, czy oddycha, jak przychodzili do mnie do szpitala. I naprawdę to było bardzo mocno stresujące, wyniszczające, ale z tym urządzeniem naprawdę <laughs> jestem o niebo spokojniejsza. Z rzeczy, które mogę Wam pokazać, ale ja w ogóle planuję nagrać taki oddzielny film o takich moich najbardziej e, przydatnych rzeczach, które w ogóle odmieniają to życie z noworodkiem. To jest, słuchajcie, kosz na pieluchy Angel Care. On ma różne opinie i ogólnie ja e, nie wiedziałam, czy go zamawiać. Ostatecznie się zdecydowałam tuż przed wyjściem ze szpitala i powiem Wam, że naprawdę nie żałuję, bo to, ile pampersów schodzi z noworodkiem w tych pierwszych dniach, to jest, znaczy w tygodniach tak naprawdę, To jest w ogóle jakiś, jakiś absurd. Mnie to tak zaskoczyło, słuchajcie. My małą przebieramy non-stop. Ona po każdym jedzeniu robi nam kupkę, już nie mówiąc, że cały czas siku, siku, bo cały czas te jelitka też się oczyszczają, więc wszystko u niej działa sto procent dobrze, ale tych pampersów schodzi bardzo dużo. Dlatego ten kosz jest mega fajny, jeśli chodzi właśnie o tą, e, jak to się nazywa, e, o to zatrzymywanie zapachów, że tutaj faktycznie nie musimy się martwić tym, że gdzieś tam to zalega w koszu. Faktycznie można oczywiście wynosić śmieci codziennie i e, wiem, że wiele osób tak robi, to też nie jest problem, ale mm, ja tutaj znowu postawiłam na wygodę i uważam, że jeżeli możecie coś takiego sobie kupić, to naprawdę warto. Y, już Zyga ogarnął, że nawet worki można kupić jako tako, takie zamienne na Allegro w lepszej cenie i one też bardzo dobrze się sprawdzają do tego kosza. Y, nie będę Wam teraz za bardzo pokazywać więcej rzeczy, bo tego jest naprawdę dużo. Ja, słuchajcie, y, już teraz mniej więcej wiem, co mi się przydaje, co mi się nie przydaje. Tak samo jeśli chodzi o ubranka, co jest dla mnie najlepsze. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę nagrać taki film właśnie a propos wyprawki. E, już z perspektywy mm, takiej, że wiem po prostu, z czego korzystam i co jest takim game changerem w pierwszych dniach z noworodkiem. A teraz uciekam do salonu, bo mała tam jest z Zygą. Słyszę, że pomału zaczyna sobie kwękać, więc wydaje mi się, że będzie za chwilę głodna. Ok, korzystając z okazji, że mała znów ładnie zasnęła, yy, pokażę Wam, sama też to zobaczę, bo zamówiłam sobie wczoraj taki organizer z Zara Home na yy, przybory takie do pielęgnacji. Ok, o coś takiego dokładnie mi chodziło. Zobaczcie, to jest taki organizer yy, materiałowy z przegródkami i możemy tutaj zapakować pampersy, yy, jakiś, nie wiem, Bepanthen, chusteczki nawilżające, co tylko chcemy do przebierania. Ja czegoś takiego potrzebowałam, bo jednak chcę być bardziej <laughs> mobilna w domu. Chcę móc iść na dół na przykład i bardzo przez ten ostatni tydzień denerwowało mnie to, że musiałam cały czas zabierać pojedynczo te rzeczy, ewentualnie do czegoś je zbierać, a tutaj osobno można sobie przygotować taki właśnie organizer i po prostu będzie można go zabrać wszędzie. Także bardzo mi się podoba i teraz spróbujemy go zapakować.
I zobaczcie, jak to super wygląda. Na razie tutaj wrzuciłam rzeczy, których używam aktualnie. Później jeszcze dojdzie, wiadomo, jakiś smoczek na przykład e, zapasowy. Mm, nie wiem, co tam jeszcze, może jakieś ubranko też zapasowe, bodziak do przebrania i tak dalej. E, tutaj już sobie na bieżąco będę dokładała, ale tutaj mam pieluszki, dwie pieluszki tetrowe, e, chusteczki nawilżające, mata do przebierania i w ten sposób będę mogła to zabrać ze sobą w różne miejsca w domu i to jest naprawdę super gadżet. A jeśli chodzi o takie mniej dzieciaczkowe klimaty, to zobaczcie, <laughs> moi drodzy, na to. Podczas mojej nieobecności w domu, kiedy siedziałam sobie tyle czasu w szpitalu, e, zamówiłam sporo rzeczy na Vinted, dlatego że chcę troszeczkę przeorganizować sobie swoją garderobę. E, z tego względu możecie się też spodziewać w niedługim czasie wyprzedaży u mnie na Vinted, bo mam zamiar dobrze przejrzeć wszystkie rzeczy. Ewidentnie mój styl wraz z ciążą i z urodzeniem dziecka teraz się znowu troszeczkę zmienia i chcę po prostu wyglądać, ubierać się inaczej. Co najlepsze, kupiłam też tutaj, słuchajcie, rzeczy, które, w które jeszcze się nie mieszczę, ale to jest jakby odpowiedni rozmiar i wiem, że to jest kwestia dosłownie jeszcze kilku dni, może tygodni. W każdym razie teraz nie będę Wam tego pokazywała, bo wymyśliłam, że nagram oddzielny film właśnie na taki haul zakupowy z Vinted, bo tego, słuchajcie, jest tyle. Ja nawet nie przypuszczałam, w sensie straciłam rachubę w pewnym momencie, ale cieszę się i wszystko było kupione naprawdę bardzo okazyjnie, bardzo. Także wiecie, no miałam dużo czasu w szpitalu, mogłam sobie wertować te oferty i faktycznie udało się znaleźć perełeczki. Między innymi też tą sukienkę, którą mam dzisiaj na sobie, ona też jest z Vinted, dlatego te paczki częściowo są już otworzone. Chciałam wszystko zachować do filmu, ale mi się to nie udało, bo już na wstępie szukałam po prostu kilku mm, rzeczy, kilku ubrań, ale naprawdę dawno nie miałam takich okazji, żeby kupić po prostu naprawdę fajne, markowe też rzeczy za niewielkie pieniądze. No i muszę zacząć ogarniać swoją szafę, bo tam też jest jeden wielki miszmasz. Jak byłam w szpitalu, w ogóle zanim trafiłam do szpitala, to najlepsze jest to, że zaczęłam dla Was nagrywać film, w którym e, zaczęłam mówić o tej wyprzedaży, no i wszystko z tej szafy wyrzuciłam. Tego samego dnia pojechaliśmy do szpitala, właśnie kiedy miałam te skurcze w moim dwudziestym ósmym tygodniu i ja nie przypuszczałam, że już do domu nie wrócę sama, tylko dopiero z małą po rozwiązaniu. Więc poprosiłam moją mamę, żeby po prostu wpadła i wszystko wrzuciła do tej szafy, jakkolwiek tylko ułożyła, żeby dało się funkcjonować, bo wiecie, w domu też został Zyga, który nie wiedział w ogóle, gdzie ma te moje rzeczy poukładać. Ja też już sobie odłożyłam część na sprzedaż, część właśnie, które zostają. Wiedziałam, że moja mama jednak nieco bardziej to ogarnie, także ja teraz muszę się za to, znaczy nie teraz, ale w niedługim czasie muszę się za to zabrać, dlatego że chcę już wystawiać te rzeczy, bo część rzeczy będzie letnich i zależy mi na tym, żebyście kupili, jeżeli będziecie chcieli, to żebyście kupili je sobie po prostu w odpowiednim momencie, żebyście na przykład skorzystali z nich jeszcze w lecie. Najchętniej bym to wszystko już przejrzała, ale powstrzymuję się, bo chcę, żeby te reakcje były też takie, wiecie, mm, świeże na y, filmie po prostu. A tam, teraz patrzę na górę, czekają na mnie paczki jeszcze inne, nie z Vinted, które też przyszły w międzyczasie. Na przykład tutaj. Tutaj są w ogóle jeszcze dokumenty, ale mamy Moody, Marsale. Co to jest? To jest chyba Mojito. Marsale. Tutaj są w ogóle jeszcze klapki, które <laughs> zamawiałam z Born to Be. Czy coś jeszcze tu jest? Chyba nie, chyba to wszystko. Ale tu jest w ogóle jeden wielki bałagan. I powoli, powoli się z tego odgrzebuję. Tutaj już na przykład zostawiłam rzeczy, które będę sprzedawała. Już wtedy je sobie po prostu oddzieliłam, a to jest naprawdę, uwierzcie mi, mała garstka tego, co będzie. No nie będę kłamać, nie jest to wszystko takie proste, żeby się teraz zorganizować w tej przestrzeni, biorąc pod uwagę, że najbardziej uciążliwe dla mnie jest to, że ja wyjechałam z domu, nie wiedząc, że do niego już nie wrócę sama i zostawiłam totalny bałagan i teraz totalnie nie wiem, gdzie co jest, nie umiem się tutaj odnaleźć, w garderobie jest za dużo rzeczy, ja gdzieś tam staram się, wiecie, tu coś wyciągnąć małej, tutaj coś przynieść, szukam jeszcze ubranek. Wczoraj już na przykład przeglądałam wszystkie jeszcze ubranka, bo na szczęście, na szczęście z pomocą mamy i z męża oczywiście Zygi udało się zorganizować komodę z ubrankami, tak żeby ona już czekała, bo też o to się trochę martwiłam, ale wszystko zostało pięknie zorganizowane. No tylko, że nie do końca też z rozmiarami było ok, także wczoraj przeglądałam właśnie wszystkie ubranka małej. Te za duże rzeczy odłożyłam, te za małe też już całkiem jakby odrzuciłam. I powoli, powoli, małymi kroczkami staram się po prostu robić tak, że wiecie, zawsze coś, codziennie, chociaż taką jedną rzecz, żeby żyło nam się tutaj przyjemnie. Już i tak odsprzątaliśmy sobie fajnie dom, poza tym pomieszczeniem, bo na to potrzeba zdecydowanie więcej czasu. Zanim to zrobię, na pewno muszę zacząć od szafy, bo po prostu część rzeczy stąd pójdzie do szafy. No ale żeby to zrobić, potrzebuję troszkę przestrzeni, czyli czasu, kiedy mała śpi. Więc mam zamiar wykorzystać może jutro jakąś jej taką dłuższą drzemkę, żeby właśnie się za to zabrać. Ja też jestem po cięciu cesarskim i tak naprawdę dopiero półtorej tygodnia, więc stosunkowo niedawno to było, więc też, wiecie, troszeczkę jeszcze się oszczędzam. Mimo że czuję się już całkiem nieźle, to nie chcę się też tak na wszystko rzucać, bo wiecie, to jest jednak operacja i trzeba po prostu, potrzeba tego czasu, żeby kobieta doszła do siebie. Staram się ten czas głównie wykorzystywać na takie drzemki kontaktowe z małą, na przytulanie, na karmienie oczywiście, bo dużo się karmimy ostatnio. No i na odpoczynek jednak, na taką regenerację. Jak mała śpi, to ja nawet niekoniecznie śpię, ale wiecie, leżę sobie, Oglądam coś na przykład na YouTubie, staram się maksymalnie wyciszyć, wychillować. Teraz właśnie wzięłam się za nagrywanie, bo też za tym tęskniłam i to jest forma odpoczynku teraz dla mnie. No ale przede wszystkim kontakt z tym małym człowiekiem, który jest u nas w domu, jest nieoceniony. To jest w ogóle najpiękniejszy element tego wszystkiego. Także no wynagradza to wszystkie trudy. Powiem Wam szczerze, że jestem czasem naprawdę tak zmęczona, ale wystarczy, że spojrzę na tą piękną buzię i już wszystkie siły wracają. A jeszcze jak mi alergia przejdzie, to już w ogóle będzie bajka. Ale muszę się na przykład pochwalić, że ugotowałam obiad. Dzisiaj pierwszy raz zrobiłam obiad. Ogólnie mamy taki układ sił, że raczej ja zajmuję się małą, Zyga zajmuje się mną od początku, czyli dba o moje jedzenie, o moje posiłki, bo ja kompletnie nie myślałam o sobie na początku. No i dalej tak jest, że ja gdzieś tam zapominam o tych posiłkach, o piciu wody i Zyga bardzo mocno tego pilnuje, więc to jest całkiem dobry układ dla kobiet po cięciu cesarskim, chociaż nie tylko po cięciu, ogólnie po porodzie. E, Bardzo nam się to sprawdza. Natomiast dzisiaj pierwszy raz miałam ochotę coś ugotować i mi się to udało podczas porannej drzemki małej, także obiad już na nas będzie czekał do podgrzania, więc jestem dumna, że udało mi się to zorganizować. Wiecie, to są takie małe rzeczy, a cieszą. Jedziemy na drugi, w sumie nawet trzeci już spacer, ale jedziemy w inne miejsce. Do tej pory spacerowaliśmy tak koło domu, a dzisiaj stwierdziliśmy, że wybierzemy się troszeczkę dalej w naszym mieście na takie jakby bulwary, bo tam będzie się przyjemniej chyba spacerowało. Ja nawet się nie malowałam, w ogóle teraz mam taki czas, że się nie maluję. Po pierwsze połóg, więc mi się nie chce, a po drugie to alergia. W każdym razie tak Zyga już jest zatankowany i jedziemy na spacer. Cześć tata.
Dzień dobry.
Dzisiaj swoją drogą jest Dzień Ojca i jak się z tym czujesz? Czy córeczka jest najpiękniejszym prezentem?
Tak, ale nie dostałem prezentu.
Dostałeś córeczkę.
A to było w zeszłym tygodniu, a nie teraz. Świetną mam fryzurę. Żeby nie było, ja sobie zamówiłem tutaj. O, nie widzieliście jeszcze nieboskłobu.
O. Chcę jakiś się na Jarka przecież. Wolę zero.
Byliśmy jeszcze na szybko w H and M-ie, to znaczy Zyga tak naprawdę, i wykorzystaliśmy jeszcze kartę podarunkową, którą dostaliśmy dla małej. Kupiliśmy już rzeczy takie na zapas, dlatego że mamy ubranek naprawdę tyle, <laughs> że no ja wiem, że ona tego wszystkiego nie wychodzi. I zobaczcie, taką przepiękną bluzeczkę, to jest rozmiar chyba sześćdziesiąt osiem, także będzie idealna prawdopodobnie na jesień. No i taką sukienkę, która jest już w ogóle duża, bo to jest rozmiar, jaki to jest rozmiar? osiemdziesiąt, więc takie dziewięć dwanaście miesięcy. I w sumie dobrze, bo będzie na nią czekała, a teraz naprawdę tego jest bardzo dużo. Sukienka jest przepiękna. Zabierałam się teraz za nagrywanie nowego vloga. Zapomniałam, że zapomniałam się w tym pożegnać. Byliśmy, słuchajcie, na wizycie wczoraj jeszcze u pediatry, na takiej patronażowej po raz pierwszy. Wszystko jest w porządku z malutką, odpowiednio przybiera na wadze, więc bardzo się cieszę. Czas z małą dosłownie ucieka przez palce, także my karmimy się, jemy. Mamy już takie fajne okna aktywności dość długie, że ona jest taka, wiecie, ruchliwa, patrzy sobie, można... Robi się taka troszeczkę kontaktowa już fajna, więc super, rozwija się nam książkowo. No i co, teraz się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie tego vloga i widzimy się w następnym filmie, pewnie w niedzielę, bo bardzo bym chciała, żeby te filmy pojawiały się tak jak wcześniej w środy i w niedzielę. Myślę, że już następnym razem będę trochę bardziej ogarnięta, bo jak widzicie wciąż zero makijażu i zero jakiegoś ogaru tutaj na twarzy, ale sami rozumiecie. No nie ma jak, nie ma czasu, ale spokojnie złapię ten rytm i będzie dobrze. Buziaki, pa pa!